W dzisiejszym odcinku razem z Natalią, która tym razem wyjątkowo zaczyna za kamerą, sprawdzimy, kto z nas dłużej wytrzyma w tej oto piwnicy Natalii rodziców.
Hej!
Piwnica przed tym odcinkiem specjalnie nie była sprzątana, żeby po pierwsze był tutaj, wiecie, taki fajny, trochę tajemniczy klimacik, a po drugie, żebyśmy nie mieli za łatwo, dlatego że to, że wiecie, tutaj są jakieś pająki, jakieś pajęczyny, jakieś różne dziwne rzeczy na ziemi, będzie dla nas utrudnieniem. Ale żeby z kolei nie było za trudno, każdy z nas będzie mógł w dzisiejszym odcinku zabrać ze sobą 5 rzeczy do piwnicy, plus co 20 minut będziemy kręcili tym oto kołem fortuny z różnymi ułatwieniami albo utrudnieniami. Ale zanim każdy z nas wybierze dla siebie 5 rzeczy i zanim z tymi rzeczami wejdziemy do tej oto piwnicy, w której póki co jest mega ciemno, to strzelcie koniecznie łapkę w górę i spróbujcie dobić tutaj 25 tysięcy lajków, bo jeśli wam się uda, to nagramy kolejny odcinek serii Kto dłużej wytrzyma w jakimś innym dziwnym miejscu. Więc jeśli jesteście nowi, to zasubskrybujcie koniecznie mój kanał, robiąc to samo, co w tej chwili widzicie na palcu, tyle tylko, że tam na dole pod ekranem obok mojego awatara.
Z racji tego, że ja w dzisiejszym odcinku najbardziej boję się pająków, to biorę sobie taki skafander, dzięki któremu mam nadzieję, że żaden pająk nie usiądzie mi na głowie.
Ale ty wiesz, że to jest <laughs> cringe'owy kapelusz Tigera przeciwdeszczowy.
Wiem. Drugą rzeczą są karty do gry i ja będę układała sobie pasjansa. Tutaj mam trzecią i czwartą rzecz. Biorę sobie krzyżówkę razem z długopisem, bo tam nie będzie zasięgu, więc no telefonu chyba nie ma po co brać, nie? A jeżeli chodzi o piątą rzecz, to żeby ją pokazać, to musimy, Karol, zejść na dół. Moją ostatnią rzeczą będzie krzesło, żebym miała na czym siedzieć.
A jakieś jedzenie, Natalia, albo picie, nie bierzesz nic?
Nie, bo liczę na farta i że uda mi się wylosować to na kole fortuny.
Nie jest to głupie, dlatego że na kole fortuny mamy opcję, że możemy skorzystać ze stolika, na którym będą znajdowały się różne rzeczy, no w tym także jedzenie oraz picie. Mimo wszystko pierwszą rzeczą, którą ja wezmę, będzie ta oto 1,5-litrowa butelka wody, bo jak nie trafię na kole fortuny, to no nie będę musiał się martwić, że nie mam picia. Drugą moją rzeczą będzie taki oto składany stolik turystyczny, żebym, wiecie, w razie czego mógł sobie na nim coś postawić i jeśli oglądaliście odcinek z namiotami, to pewnie go kojarzycie. Trzecią moją rzeczą będzie takie oto mini sitko basenowe. I basenu co prawda w piwnicy nie mamy, ale mam na to sitko trochę inny pomysł. Czwartą rzeczą, którą ze sobą wezmę, będzie ten oto laptop, na którym dam radę pograć nawet bez neta. I ostatnia, piąta, totalnie kozacka rzecz, na jaką wpadłem, to ta oto ławeczka z siłowni, która...
Karol, serio ją bierzesz?
Tak, na serio biorę, która, jak widzicie, ma regulowane oparcie. No dobra, w tym momencie zamykam drzwi, od tej pory nie możemy ich otwierać, dlatego że, jak widzicie, jesteśmy już w piwnicy i tam są wszystkie rzeczy, które musimy ogarnąć. Ale dobra, zanim cokolwiek ogarniemy i zanim pokażę wam tą dolną część, to skupmy się na tym, gdzie teraz jestem, czyli na schodach. Tutaj, jak widzicie, jest wejście, tam są jakieś drabiny, słoiki w ogóle i tutaj są już schody, na których w dzisiejszym odcinku nie możemy siedzieć. No chyba że trafimy to jako ułatwienie na naszym kole fortuny. Ja w ogóle w tym momencie, widzicie, trzymam telefon w dłoni, ale spokojnie, trzymam go tylko do losowania, bo no poza losowaniem nie będziemy z niego korzystali. Natalia, jak ci się podoba?
Ja się najbardziej boję pająków tutaj i denerwujące jest to, że tutaj jest tak nisko, tutaj się nie da stać w ogóle.
No właśnie, weź wstań, pokaż, jak to wygląda, bo teraz, widzowie, kucamy.
Czekaj, bo szybciej nie mam pojęcia.
Nie ma chyba. O, patrzcie, Natalia jest tak zgięta, a i tak, o, prawie czubkiem głowy już tutaj dotyka, więc ja będę miał jeszcze gorzej, no bo jestem od Natalii wyższy
I powiem ci, Karol, że to może być jeden z cięższych odcinków, nie?
Do pierwszego zakręcenia kołem zostało, jak widzicie, 11 minut, bo odpaliłem czas od razu jakby po wejściu. I właśnie, Natalia, ja proponuję tutaj ogarnąć wszystkie nasze rzeczy, żebyśmy jakoś mieli to już rozłożone.
Trzeba się rozgościć i zadomowić tutaj, nie?
Ta, no. O, ja tam już widzę kilku domowników.
Przestań, Karol, mnie straszyć.
Widzowie, to jest 10 na 10. Natalia, ja już to wygrałem, już to czuję. Ja tu mogę siedzieć do jutra, nie?
Właśnie ja myślałam, że w moim krześle da się zmieniać pozycję, ale jednak nie, jest tylko jedna.
O, mogę sobie siedzieć praktycznie na pionowo, mogę się całkowicie położyć, ale wtedy widzowie nie będą mnie widzieli, więc póki co to może tak.
Ja w ogóle przed sekundą miałam schizę, że jakiś pająk chodzi mi po nodze, bo czułam takie łaskotanie, ale okazało się, że to mój włos, nie?
Powiedz o swoim stanowisku.
No co tu dużo mówić, mam krzesło, za mną mam położone moje rzeczy.
O, tam na kartonie widzowie leżą.
I w sumie trochę tego nie przemyślałam, bo jednak brakuje mi stolika, nie? Bo nie wiem, gdzie będę układała tego pasjansa nawet.
<laughs>
I nie miałam też gdzie położyć rzeczy, więc musiałam położyć je na jakiś karton.
Ty nie umiesz układać pasjansa, Natalia.
Umiem.
Umiesz?
Umiem.
No nieskromnie powiem, widzowie, że u mnie wygląda to zdecydowanie lepiej. Ten stolik to było 300 IQ, bo jak widzicie, mam na nim laptopa, mam wodę i mam jeszcze mnóstwo miejsca na jakieś inne gadżety, jak na przykład wylosuję potem. Ale i tak najlepsza rzecz, jaką mogłem dzisiaj ze sobą wziąć, jest tutaj, bo jak widzicie, jest to ławeczka. Ona teraz jest tak, jak widzicie, lekko pod ukosem położona, ale w każdej chwili, jak będę chciał, nie wiem, się kimnąć czy cokolwiek, to mogę sobie to położyć i powiem wam, że jak dla mnie zapowiada się ten odcinek lepiej, niż się spodziewałem. Ale jak widzicie, właśnie minął czas, więc no musimy po raz pierwszy zakręcić kołem z ułatwieniami i utrudnieniami. I Natalia, musimy ustalić, kto pierwszy jakby, wiesz, losuje.
Zakręcimy słoikiem.
Jakim słoikiem?
Słoikiem pustym. Jesteśmy w piwnicy, jest pełno słoików, więc tak będzie pasowało, nie?
Zamiast butelką to słoikiem, tak? Dobra. Uwaga! Uuu. Laptop kręci. <laughs> Dobra, widzowie, powtórka, uwaga, może tym razem się uda. No, udało się.
Padło na ciebie.
Ja kręcę. W takim razie uwaga, moją pierwszą rzeczą, która mi przeszkodzi, jest, jak widzicie, to, że nie mogę korzystać z jednej swojej rzeczy. No dobra, odpaliłem już znowu minutnik, dlatego że za 20 minut Natalia będzie kręciła i widzowie, muszę oddać jakąś swoją rzecz. Na pewno nie oddam tej oto ławeczki, ona będzie ze mną, mam nadzieję, do końca. Wody też oddawać nie będę, bo właśnie, chce mi się pić, zaraz się napiję. Stolik zostaje, bo jest mega przydatny, laptop też zostaje, bo jeszcze nie zdążyłem z niego skorzystać. Więc wychodzi na to, że rzecz, której muszę się pozbyć, to sitko basenowe i żałuję, że muszę się go pozbyć, dlatego że plan był taki, Natalia, żeby łapać do środka pająki i tak wiesz, mając je w środku, tak o ciebie nimi straszyć, ale nie zdążyłem.
Serio?
Chociaż, Natalia, sobie teraz pomyślałem, że na kole fortuny jest też opcja, że zerują się wszystkie utrudnienia, czyli jak to wylosuję, to będę mógł z powrotem z tego korzystać i...
Nie, mam nadzieję, że nie będziesz mógł z tego korzystać, bo ja stąd ucieknę. Nie, Karol, nie możesz z tego korzystać, po prostu nie.
Ale zanim zaczniemy losować drugi raz, to chyba czas, Natalia, w coś sobie popykać.
Masz coś pobrane w ogóle?
Pobrane? To już, Natalia, mam odpalone, a nie pobrane, dlatego że nie wiedziałem, czy będzie potrzebny net, żeby odpalić Forza Horizon, więc widzowie, odpaliłem sobie po prostu, wiecie, przed rozpoczęciem odcinka i teraz
I teraz mam nadzieję, że bardzo szybko ci się rozładuje ten laptop, bo on dużo nie pociągnie, jak będziesz grał w Forza chyba, co?
zobaczymy. Zastanów się lepiej, co ty będziesz robiła. Zobaczcie, widzowie, na to. Elegancki gaming room w piwnicy, odpaliłem sobie Forzę, Działa płynnie, neta nie potrzebuję, żeby... Czekajcie, nie wiem, czy ja nie mam neta. A i niestety, jak widzicie, funkcja online jest wyszarzona, więc no internetu w piwnicy nie ma.
Ja sobie wzięłam moje krzyżówki, teraz jak typowy boomer będę je rozwiązywała i tak sobie myślę, że jakbym sobie zamknęła oczy, to jakbym sobie wyobraziła, że obok jest jezioro, jakiś las, to bym się czuła jak na jakimś kempingu, nie?
Ale szczerze, Natalia, ja się czuję mega dobrze, niczego się nie boję, jest przyjemnie, jest ciepło, myślałem, że będzie zimniej.
Nie. Jest ciepło, ale jest wilgotno i ja się boję pająków, nie?
To prawda?
W ogóle w krzyżówce mam hasło druid, ale Wardęga nie pasuje, ha, ha, ha.
<laughs> O Boże, Natalia. Dobra, widzowie, zmieniłem sobie jeszcze troszeczkę pozycję i teraz jest idealnie. Co? Już koniec? W takim razie uwaga, widzowie, Natalia kręci po raz pierwszy kołem i Natalia, nie możesz wstawać.
Przez ile to obowiązuje?
No do końca odcinka, Natalia, albo do wyzerowania jakby utrudnień.
Czyli ja już teraz nie mogę wstać z tego krzesła.
No tak.
To w sumie spoko, że położyłam swoje rzeczy tutaj, nie?
Ty, bez kitu, będziesz mogła je sięgnąć, no chyba że ktoś by ci je przestawił, nie?
Jezu, jak się przestraszyłam, widziałeś?
Ja też właśnie aż się spojrzałem, co to było?
Chyba kawałek tego kartonu odpadł.
Tak. Ja pierdzielę, ja myślałem, że coś tu leci.
Ja nie mogę. Więc ja biorę swoje krzyżówki i się stąd nie ruszam, nie?
Powodzenia. Ja, widzowie, na szczęście mogę tutaj normalnie chodzić, chociaż mówiąc normalnie mam na myśli zgięty w pół. Największy minus tej piwnicy to jest właśnie chyba to, że ona jest taka niska, ale jak siedzimy, jak sobie wiecie, pykam na kompie czy coś, to w sumie to nie przeszkadza. I poza stawaniem miałem jeszcze jedną przewagę nad Natalią, a mianowicie ja mam tutaj wodę i Natalia, nie chce się pić czasem?
Nie. Mi się, Karol, nie chce pić, ale za to tobie będzie się chciało iść do łazienki.
Nie będzie mi się chciało, byłem w łazience przed rozpoczęciem tego odcinka i też no nie będę pił za dużo, wiadomo.
Zobaczymy.
Z ciekawości sprawdziłem, jak tam trzyma się bateria w laptopie i jak widzicie aktualnie mam jeszcze 70%, więc myślę, że jeszcze godzinkę na spokojnie możemy sobie pykać.
W międzyczasie jak Karol grał, to ja dalej robiłam swoją krzyżówkę i udało mi się uzyskać hasło i brzmi ono tak. Życie jest śmiechu warte.
Śmiechu warte, Natalia, to jest to, że ty musisz <laughs> ciągle siedzieć na tym krzesełku, więc zgadza się ten opis z tobą.
Możesz mnie nie przypominać. Ja w ogóle, Karol, powoli robię się głodna, więc mam nadzieję, że uda mi się wylosować tamten stolik, nie?
No dobra, ale co jak go wylosujesz? Przecież ty nie możesz wstawać.
No ale wylosuję, no to chyba będę mogła pójść tylko na chwilę, czy nie?
Nie, ja ci przyniosę, tak możemy zrobić, ale najpierw go wylosuj. Dobra, włączyłem kompas, stwierdziłem, że sobie chwilę pochilluję i powiem wam, że czas na kolejne losowanie. W takim razie teraz ja losuję i uwaga, zobaczmy, było jakieś ułatwienie. Tak, Natalia, mogę wziąć jedną rzecz ze stolika, czyli mam to, co ty chciałaś.
Ja mam takie pytanie, czy to koło fortuny się dzisiaj na mnie uwzięło?
Nie wiem, wiem, że dla mnie jest póki co miłe, ale ja wbijam teraz po schodach do góry i muszę otworzyć drzwi, dlatego że przed drzwiami znajduje się stolik, z którego, jak widzicie, mogę wybrać sobie jedną rzecz. Generalnie zrobiliśmy tak, że do tego fragmentu możemy wychodzić, jakby to uznajemy jeszcze jako piwnicę, żeby, wiecie, móc sobie tutaj spokojnie coś wybrać. I powiem wam, że mam mega dylemat, co wybrać, ale może najpierw pokażę wam, co mamy. Mamy taką matę, którą można sobie, wiecie, rozłożyć na podłodze i na przykład na niej siedzieć, ale to akurat chyba nie bardzo mi się teraz przyda. Dalej mamy, jak widzicie, Taki hantelek, 5-kilogramowy chyba, którym można byłoby machnąć sobie jakiś szybki trening. Tutaj mamy jakieś wafle ryżowe, tam jak widzicie ciasteczka, tutaj lejsy paprykowe, okej. Tutaj szarlotkę, którą zrobiła Natalii mama, jadłem ją wczoraj, jest mega dobra. Tutaj z kolei mamy talerzyk, na którym wszystko jest w pakiecie, czyli mamy tak, nutellę, mamy chleb, też robiony w Thermomixie, bardzo dobry, oraz nóż, żeby wiecie, tą nutellę sobie w razie czego rozsmarować. Tutaj mamy jakąś księgę, żeby sobie pograć, wodę, którą możemy wylosować, ale tego na pewno nie biorę, bo ja mam swoją, a jakieś tutaj gierki z Tigera. Ty widzowie, a co jakbym wziął wodę, tak żeby wiecie, Natalia jak wylosuje ten stół, już tej wody nie mogła wziąć, wtedy no ja bym miał wszystkie butelki i być może Natalia przegrałaby z pragnienia. Powiem wam, że jest to mega kuszące zagranie, ale patrzę też na tą nutellę z chlebkiem, bo no my nie jedliśmy obiadu i nie ukrywam, że coś bym zjadł. I wiecie co, wydaje mi się, że jest mała szansa na to, że Natalia tak jak ja wylosuje ten stół, więc zamiast zabierać jej wodę, wezmę sobie po prostu te kanapki z nutellą i zrobię sobie jedzenie.
Nie no, w dzisiejszym odcinku wszystko idzie nie po mojej myśli. Po pierwsze, nie mogę się ruszyć, po drugie, dookoła są wszędzie pająki, ale to już się troszeczkę do tego przyzwyczaiłam. Po trzecie, jestem mega głodna i co? Karol przynosi kanapki.
Nie byle jakie kanapki, dlatego że to jest świeżutki dzisiejszy chlebek robiony w Thermomixie przez Natalii mamę. Tam jest Natalia pyszna nutelka i gdybyśmy ze sobą nie rywalizowali, to ja bym z chęcią się z tobą podzielił, ale tak Natalia, no niestety. Pamiętaj, że zawsze możesz się poddać, wyjść i zjeść sobie normalny obiad, nie? Słuchajcie, musiałem się trochę przestawić, żeby Natalia siedząc na swoim krześle była w stanie mnie nagrywać jakoś tak w miarę sensownie i chciałem już sterować kanapki, ale uświadomiłem sobie, że mam trochę brudne ręce, wiecie, od dotykania tych różnych rzeczy, więc zaraz sobie przepłuczę, nie? Tak delikatnie chyba nic się nie stanie.
Nic się nie stanie. Chociaż nie, Karol, stanie się. Wydaje mi się, że nie możesz używać tej wody.
Czekaj, napiję się najpierw.
<laughs> Jesteś wredny.
Ale dobra, skoro już się napiłem, to czekajcie, tak delikatnie tylko o, żeby sobie, wiecie, przepłukać te ręce. Dobra, teraz druga, okej, i wydaje mi się, że <laughs> powinno być trochę lepiej. Kurde, niestety widzowie, przez to, że chleb leżał, wiecie, na talerzyku przed tam wejściem, jest chyba delikatnie zeschnięty, ale jak sobie tutaj posmaruję grubo nutellą, to <laughs> powinno być dobrze.
Karol, uwierz mi, że ja bym nawet taki zeschnięty teraz zjadła, nie? Jest taki chrupiący, nie wytrzymam. Tak, Karol, wszyscy słyszą, jaki ten chlebek jest chrupiący.
Jak widzicie, za sekundę, czyli dokładnie teraz, minął czas do kolejnego losowania. I no niestety z przygotowywaniem tego wszystkiego <laughs> zeszło sporo czasu i jednej kanapki nie zdążyłem zjeść. Ale widzowie, teraz czas na losowanie Natalii i zobaczymy, co ci się trafi.
Mam nadzieję, że trafi mi się coś spoko, ale zaraz zobaczymy, bo znając moje dzisiejsze szczęście, pewnie będzie jakieś utrudnienie. A co mamy, bo ja nie widzę.
Masz ułatwienie, Natalia, że możesz zjeść coś ze spiżarni.
Ej, to jest akurat mega spoko i tak się składa, że mam tutaj za sobą jedną spiżarnię.
No nie dasz rady bez wstawania tam, chapnąć coś?
Tutaj mamy ogórki konserwowe. Ja lubię, ale chyba wolę ogórki kiszone i teraz nie wiem, które słoiki są najświeższe, czy wszystkie są świeże.
Nie no, wyglądają na świeże w miarę chyba.
Więc wybieram ten słoik ogórków kiszonych.
Tak?
Mhm. Dobra, otwieramy ten słoik. Pachną ładnie, więc wydaje mi się, że są git. Ale uwaga, czas na test smaku.
<laughs> Widzowie, ten smak ogórków w piwnicy, no. Tego to się nie spodziewałem.
Dobra, ale kwaśne.
No dobra, nasze niesamowite posiłki zjedzone, chociaż powiem wam, że naprawdę podjadłem, więc jak dla mnie jest git. Natalia nie chce się pić czasem, bo mi po tym tyle mega się chciało, na szczęście mam co pić.
Nie chce mi się, Karol, pić, bo ogórki mają w sobie dużo wody i dzięki temu troszeczkę się napiłam, nie?
Okej, no.
Ale w ogóle mam dla ciebie pewną propozycję.
Nie sprzątnę sufitu, nie zgarnę pająków i nic takiego nie zrobię.
Nie, chodzi o pewien układ. Ja daję karty i gramy, a ty dajesz stół.
No. W sensie, że gramy w karty na stole?
No.
Kusząca propozycja, chociaż...
No, szybciej nam czas zleci.
Niby tak.
Nic na tym nie tracisz.
Teoretycznie, Natalia, nic na to nie tracę, ale skoro proponujesz takie rzeczy, to znaczy, że już ci się nudzi i grając w karty z tobą będę ci trochę pomagał.
Nieprawda.
No i nie wiem, widzowie, co zrobić. Z jednej strony pograłbym w jakieś Makao czy coś, ale z drugiej strony wtedy, wiecie, Natalia, no, będzie w stanie dłużej wytrzymać. Chociaż w sumie nie masz picia, musisz siedzieć, więc dobra, niech będzie, możemy pograć i dzięki temu trochę szybciej minie czas. Przestraszyłem się, bo nagle, wiecie, ściemniła się lampeczka sama z siebie, ale nieważne.
Pewnie pająki cię ją ściemniły.
Albo jakieś duchy, Natalia.
Dobra, Karol, w co gramy?
No w Makao dawaj, pocisnę cię.
A ty mnie pociśniesz. Pomakale.
Co?
To samo.
Nie, przegrałem. Dobrze, że się nie założyliśmy.
Mogliśmy się założyć właśnie.
Ale zanim zagramy rewanż, to będziemy musieli zrobić losowanie, bo zostało 10 sekund i jak tak teraz patrzę, Natalia, to tutaj jest internet, czaisz? Mogliśmy normalnie wziąć telefony i moglibyśmy z nich korzystać.
Serio?
No ale już trudno, widzowie, czas na moje zakręcenie. W takim razie, widzowie, zobaczmy, co tym razem dla mnie będzie miało koło fortuny. No i właśnie, za dobrze szło, nie? Jak widzicie, od tej pory muszę stać.
Ja tam się, Karol, na maksa cieszę, bo przed chwilą śmiałeś się ze mnie, że ja muszę siedzieć, a ty masz jeszcze gorzej, bo ty musisz stać.
Nie no, widzowie, jestem załamany. Nie dość, że straciłem moją najbardziej OP rzecz, czyli to moją ławeczkę, to jeszcze... Patrzcie, jak ja muszę stać, o.
Wiesz, że teraz dotykasz wszystkich pająków i pajęczyn?
Nieważne, Natalia, bardziej martwi mnie to właśnie, że jest mi po prostu niewygodnie. Teoretycznie mógłbym też tak robić, nie? Bo z dwojga złego, nie wiem, czy tak nie jest lepiej. Tak myślałem, że ta moja dobra passa zbyt długo nie może potrwać, bo wszystko układało się po prostu idealnie aż do właśnie tego momentu, ale spokojnie, na kole fortuny jest jeszcze opcja, że wiecie, wszystko się resetuje. No i nie ukrywam, że liczę, że to trafię, bo już czuję, że bolą mnie plecy.
Makało i pomakale.
No nie, no jakim cudem, no! Dzisiaj też karty mi nie idzie, dwa razy z Natalią niestety przegrałem, ale tak jak mówię, tam jest, słuchajcie, jeszcze niżej niż tutaj. Wszędzie są pajęczyny, ale tutaj jest właśnie, słuchajcie, wysoko, to jest najwyższy, wiecie, fragment tej piwnicy. Ale niestety jednocześnie, no jest też, jak widzicie, najbardziej taki nieprzyjemny do siedzenia, bo o, tu jakaś stara dachówka, tu jakieś płytki, tutaj przez to, że wiecie, nie ma żadnych regałów, też nikt tutaj nie chodzi i jest dużo pajęczyn właśnie blisko sufitu. To i tak już jakieś 10-12 minut i powiem wam, że myślałem, że będzie trochę łatwiej. Po tym czasie już bolą mnie plecy. No niestety zbytnio rozciągnięty nie jestem, bo wiecie, dużo siedzę przed kompem.
Uj, masz pajęczynę na głowie.
No to nic, nieważne. Ale tak sobie myślę, Natalia, czy ja mogę kucnąć na przykład?
No nie, bo musisz stać.
No tak, tam było, że muszę stać, czyli no nie mogę kucać.
Jakby było nie siadaj, to byś mógł.
Tak, to wtedy bym mógł, jak było nie siadaj, a z racji tego, że jest, że muszę stać, to no nie mogę ani kucać, ani siadać, ani kłaść się, więc no powiem wam, że nie jest kolorowo. W ogóle tak sobie chodzę tutaj bliżej sufitu, dopiero zauważyłem, że u góry, jak widzicie, jest taki pistolet na klej, który no trzyma ten regał tak, żeby po prostu się nie przewrócił. To są właśnie, widzowie, najlepsze domowe patenty, elegancko wszystko działa, regał stoi stabilnie. Nic więcej ciekawego już nie udało mi się odkryć, ale jak widzicie, minęło kolejne 20 minut, więc losujemy. Tym razem losuję Natalię i uwaga, Natalia, zobaczmy, co będziesz miała. A możesz zamienić jedną rzecz ze mną.
O tak.
Ty, no o co chodzi? To jest jakaś akcja antysitroksowa się zaczęła, czy co jest grane z tym kołem?
Mi się bardzo podoba, że koło w końcu się do mnie uśmiecha, a nie tylko robi mi pod górkę, jak na samym początku I co możemy wymienić? Tak się zastanawiam, co mogę od ciebie wziąć. I tak, mogłabym wziąć laptopa, ale wydaje mi się, że nie masz tam innych gier poza Forzą.
No co, Forza to zła?
No dla mnie taka średnia, nie potrafię w to grać, więc...
Okej.
Zastanawiam się nad tą leżanką.
No tylko nie możesz wstawać, więc za bardzo nie możesz się przesiąść na nią, nie?
To prawda, więc zostaje mi albo stolik, albo woda. Powoli zaczynam się chcieć pić i ja poproszę, Karol, twoją wodę.
Poczekaj, to ja poproszę coś w zamian za nią, bo tam jest, że zamień jedną rzecz.
Ale to ja wybieram, za co się zamieniamy, więc ja oddaję ci moje karty.
Widzowie, no nie do końca podoba mi się wymiana karty za tą moją wodę, ale na szczęście ja sporo jej wypiłem, więc póki co pić mi się nie chce, więc no widzowie, niestety niech będzie.
Ale fajnie się napić w końcu po takim czasie, ale muszę oszczędzać, bo jak napiję się za dużo, to z kolei będzie chciało mi się do toalety, nie?
Nie no, pij Natalia, śmiało, normalnie.
Nie, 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 nie.
To losowanie trochę Natalii pomogło, ale powiem wam, że ja muszę się wyprostować, bo ja ciągle, wiecie, byłem tak zgięty, a nie wyprostowany i głowę miałem zgiętą, więc teraz przyjmę taką pozycję, bo...
Całkiem zabawnie wyglądasz, Karol.
O Jezu.
Ja w ogóle, Karol, teraz pomyślałam, że mogłam się wymienić za ten cringe'owy kapelusz, bo w sumie i tak go nie założyłam, bo na początku jak się bałam pająków, to miałam założony kaptur.
Bez kitu.
Nie wiem, czy zauważyliście, ale chyba było gdzieś to widać na timelapsie czy gdzieś. Później jak już się trochę oswoiłam, to nawet zdjęłam kaptur i ja chcę przymierzyć ten cringe'owy kapelusz, nie?
Dobra, dawaj Natalia.
Chcę się skompromitować.
Skompromituj się dla widza. Widzowie, ale łapkę w górę zostawcie, Jezu, ile to miejsca zajmuje?
Co robię? Wyobraź sobie, jakbym w tym siedziała cały odcinek. Ja na razie to zdejmuję i w sumie mi się to w dzisiejszym odcinku nie przydało, więc mogłam lepiej wykorzystać tą jedną rzecz. Ja w ogóle tak siedzę, patrzę, a Karol tutaj robi jakieś ćwiczenia rozciągające. Pomaga to coś?
Nie wiem, no czuję jak mi, wiesz, ciągnie w plecach, więc chyba pomaga, ale jest masakra. Ja, Natalia, muszę zacząć się rozciągać, nie?
Widzowie, Karol odkrył nową pozycję.
Nie. Natalia, proszę tego nie nagrywać, tak? Bo to są kompromitujące pozycje, ale pomagają mi jakoś, tak wiesz.
Karol, co tutaj się dzieje?
Natalia, przenoszę sobie stanowisko gamingowe w to miejsce, dlatego że tu jest wyżej.
Weź sobie te pajęczyny z włosów.
I się uspokój, bo ty przeżywasz te pajęczyny bardziej niż ja. Ja po prostu, widzowie, chcę tutaj dać laptopa, żeby wiecie, w ten sposób na stojąco móc sobie pykać, bo...
Karol, będziesz grał na stojąco?
No muszę, Natalia, ja muszę jakoś przestać myśleć o tych plecach, bo tak mi było, że masakra. Ale Natalia, niestety musisz przestać robić krzyżówki, dlatego że czas teraz na kolejne losowanie i... Kto teraz losuje?
Teraz chyba ja.
Natalia i Karol się pomylili, ponieważ w tym momencie powinien Sitr0x losować, no ale co, pomyłki się zdarzają, więc lecimy dalej.
Teraz ty, nie?
Tak, bo ty wylosowałeś stanie przecież, nie?
No nie. Tak, już miałem nadzieję, że może ja będę kręcił i że mam szansę na zresetowanie, ale to za 20 minut dopiero.
Nie tak szybko.
W takim razie uwaga, zobaczmy, co będzie miała Natalia i Natalia... Aha, nic się nie dzieje, czyli w sumie nic się nie zmienia.
Się nie dzieje. W sumie to powiem wam, że jestem zadowolona z takiego losowania. Ani nie dostałam żadnego utrudnienia, za co bardzo dziękuję, bo w dzisiejszym odcinku początek był dla mnie średni. Co prawda nie dostałam też żadnego ułatwienia, ale wydaje mi się, że ja siedząc tutaj mam zdecydowanie łatwiej niż Karol, który tam stoi i ciągle narzeka, że bolą go strasznie plecy.
Nie no, Natalia, wcale nie jest aż tak źle, jak ci się wydaje. Jeszcze daję radę, więc na spokojnie.
Chociaż nie ukrywam, że od kolejnego losowania dużo może zależeć, ale te plecy mnie tak bolą, że ja już, słuchajcie, nawet tego nie czuję. Powiem wam, że nie spodziewałem się, że opcja musi stać będzie aż tak bolesna. Myślałem, że większy problem będą, nie wiem, albo właśnie z jedzeniem, z piciem, albo z toaletą, no bo tutaj wiecie, od ponad 2 godzin, prawie 3 godzin się nie załatwialiśmy, ale póki co mamy z tym luz, przynajmniej ja, nie wiem jak Natalia, bo może po prostu mnie wkręcać i nie chce mi mówić. No ale moje plecy błagają już, żebym się poddał. Ja jeszcze nie mam zamiaru tego robić, czekam do mojego losowania i trzymam kciuki, żeby to fioletowe pole po prostu trafić.
Ja w ogóle mega żałuję, że na koło fortuny nie daliśmy opcji, że trzeba zjeść jeden słoik ze spiżarni, bo Karol miałby z tym mega problem. I w ogóle Karol, co byś wybrał? Bo tutaj są ogórki, których Karol nie lubi.
Nie, bym wypił sok co najwyżej.
No sok byś wypił, ale on jest na maksa słodki, bo to jest taki do wody, nie? Chyba że tutaj jest jakiś kompot wiśniowy. Jestem też w szoku, że nie widziałam żadnego chodzącego pająka. Jest pełno pajęczyn, ale pająka chyba nigdy nie było.
Jak widzicie, do losowania zostało niecałe 9 minut i powiem wam szczerze, że ja próbowałem udawać przed Natalią, że jest jeszcze git, ale nie jest git. To już będzie moje decydujące losowanie. Jak teraz nie trafię na kole, że wiecie, resetują mi się opcje, to wychodzę, nie? Bo jest masakra. Ja zaczynam się rozciągać, przysięgam. Po tym odcinku codziennie widzowie rozciąganko, bo teraz czuję się jakbym, nie wiem, jakieś 70 lat, nie?
Już to widzę, Karol. Ale Karol, ty nie musiałeś przede mną udawać, że nic ci nie jest, bo było widać, jak co chwilę chodzisz, dotykasz się tak po plecach i tak stękasz, że mniej więcej tak wyglądasz od jakiejś, nie wiem, ile to już minut?
Niemożliwe. Nie wiem, nie liczę, ale w ogóle widzowie, właśnie spojrzałem na schody i w sumie Natalia jeszcze mogę trafić, że mogę korzystać ze schodów, bo taka opcja też jest.
Tak, i wtedy mógłbyś tam stać swobodnie, bo tam jest wysoko, nie?
No właśnie, więc ty się nie ciesz, bo jak to trafię, to się nie poddam.
Trzymam kciuki, żebyś miał jakieś utrudnienie, nie?
Ty, Natalia, pająk chodzi po tobie! Nie ruszaj się, czekaj!
Zdejmiesz go?
Kurde widzowie, no nie takiej reakcji się spodziewałem. <laughs> Myślałem, że podskoczysz czy coś, a Natalia siedzi i pyta, czego zdejmę.
Bo ja myślałam, że chodzi mi gdzieś tutaj po bluzie albo po kapturze.
Nie, no nie tutaj, ale no... Ty!
To! No weź, bo teraz to już naprawdę mnie stresujesz, Karol. Jezu, Karol!
Dobra widzowie, no chciałem wystraszyć Natalię, żeby podskoczyła i żeby przegrała, ale nie udało się. Jedyne co zrobiłem, to <laughs> przewróciłem słoiki.
Ej, ale za tym drugim razem serio się przestraszyłam, więc jakbyś tak postarał się za pierwszym, to byłaby szansa, żebym podskoczyła, nie?
Szansa była, Natalia, jakbym miał to moje sitko basenowe. Wtedy bym wygrał, ale widzowie, z racji tego, że go niestety nie mam, no to nie mam jak przestraszyć Natalii. Ale dobra widzowie, jak widzicie, za 2 sekundy czas na decydujące losowanie, od którego zależy, kto ten film wygra. Ale ja już nawet nie będę dodawał, że jest dobrze, bo jest tragicznie. Plecy mnie tak bolą, że to jest dramat. Ja już stoję przy schodach, żeby, słuchajcie, w razie czego szybko stąd uciekać, jak się poddam.
Ale szybko mówisz. Jakbyś chciał szybko uciekać.
Szybko mówię, bo mnie boli. Dobra, widzowie, losuję, bo serio, nie wytrzymam już dłużej niż minuty. Błagam, trzymajcie się, żeby było resetowanie utrudnień albo wyjście na schody, a jest, że muszę wypić pół litra wody.
O.
Czyli niestety to nie jest to, co chciałem i kolejną szansę miałbym dopiero za 40 minut, więc ja się Natalia poddaję. Ja wychodzę, ja mam dosyć, widzowie, przegrywam to. O, aż się mam w plecy, kurde.
Dobra, wyszedłem, słuchajcie, z piwnicy i nie, ja muszę usiąść na tym stoliku, bo... O Jezu, jest masakra. W sumie po co ja wychodziłem, mogę usiąść w środku, nieważne, tak czy inaczej przegrałem.
Widzowie, ja się mega cieszę, że Karol to wylosował, bo prawdę mówiąc mi już po pierwsze było strasznie zimno, a po drugie też już czułam ból pleców, bo wiecie, ja się nie ruszałam z tego krzesła, a ono nie było jakoś super wygodne.
Dobra, minęło jakieś półtorej godziny, plecy dalej mi bolą, powiem wam, że czuję, że przez najbliższe 3 dni będę je czuł.
Ja jestem już po dwóch filiżankach gorącej herbaty i w cieplejszej bluzie.
No właśnie, przebraliśmy się, widzowie, robiliśmy też miniaturkę, ale Natalia, gratuluję, oficjalnie wygrałaś.
Dziękuję.
Wytrzymaliśmy tutaj ile? 3 godziny ponad.
Ponad, ale było strasznie dużo losowań.
No, to prawda. Powiem wam, że gdyby nie to stanie, to dałbym radę dłużej wytrzymać. Niestety się nie udało, więc na tym będziemy kończyli. Strzelcie lajka, jeśli wam się podobało. Subskrybujcie koniecznie kanał, wbijajcie na kanał Natalii, a póki co trzymajcie się i nie.